Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj najpierw popatrzcie na wzór. Mamy tutaj pierwiastek drugiego stopnia. Pamiętajcie, że tej dwójki tutaj w stopniu pierwiastka zapisywać nie trzeba. No i ten pierwiastek mamy podniesiony do drugiej potęgi. No i wówczas otrzymamy liczbę podpierwiastkową. Czyli tu mamy dwójkę, tu mamy dwójkę, wówczas otrzymamy to, co znajduje się pod pierwiastkiem. Oczywiście tu mamy założenie, gdy a będzie większe bądź równe od zera. Jeżeli chodzi o trzeci stopień, to sytuacja jest bardzo podobna, czyli jeżeli tutaj mamy pierwiastek trzeciego stopnia, podniesiemy sobie ten pierwiastek do potęgi trzeciej, to wówczas otrzymamy liczbę podpierwiastkową, czyli w tym przypadku b. No i tutaj zauważcie, że już nie ma takiego ograniczenia, czyli na przykład tutaj pod pierwiastkiem może znajdować się liczba ujemna. No i spójrzmy na podpunkt A. Tutaj zauważcie, że mamy tak, pierwiastek z szesnastu. Jest to pierwiastek stopnia drugiego. Podnosimy to do potęgi drugiej, czyli otrzymamy w wyniku tę liczbę podpierwiastkową, czyli otrzymamy szesnaście. Odjąć. Teraz tu mamy sytuację dokładnie taką samą, czyli mamy pierwiastek drugiego stopnia podniesiony do kwadratu, czyli otrzymamy liczbę podpierwiastkową, czyli otrzymamy dwadzieścia pięć. Oba te przypadki są zgodne z tym, co mieliśmy tutaj na początku, czyli, czyli z tym wzorem. szesnaście odjąć dwadzieścia pięć to będzie minus dziewięć. Spójrzmy na podpunkt B, tu mamy stopień trzeci, czyli spodziewamy się tego wzoru. No i faktycznie mamy pierwiastek trzeciego stopnia podniesiony do potęgi trzeciej, czyli otrzymamy liczbę podpierwiastkową, czyli sto dwadzieścia, czyli jedną sto dwudziestą piątą. Tu sobie o w ten sposób zapiszmy. Odjąć. Tutaj sytuację mamy podobną. Pierwiastek trzeciego stopnia do potęgi trzeciej, czyli otrzymamy minus jedną ósmą. Czyli tutaj musi się od razu pojawić nawias. No i z tych dwóch minusów otrzymamy plus, czyli mamy sto, jedną sto dwudziestą piątą plus jedną ósmą. No i żeby wykonać dodawanie, musimy mieć wspólny mianownik, czyli tutaj wspólnym mianownikiem będzie tysiąc. Dodać, tu też zapiszmy sobie tysiąc, czyli sto dwadzieścia pięć razy osiem to będzie tysiąc, czyli jeden razy osiem to będzie osiem. osiem razy sto dwadzieścia pięć da nam tysiąc, czyli skoro mianownik pomnożyliśmy przez sto dwadzieścia pięć, no to licznik także mnożymy przez sto dwadzieścia pięć, a jeden razy sto dwadzieścia pięć to będzie sto dwadzieścia pięć, osiem plus sto dwadzieścia pięć to sto trzydzieści trzy, No i przepisujemy wspólny mianownik i to będzie wynik. Spójrzmy na podpunkt C. Najpierw obliczymy sobie to, co mamy tutaj, czyli minus dwójkę przepiszmy. No i zauważcie, że to jest pierwiastek drugiego stopnia podniesiony do kwadratu, czyli otrzymamy liczbę podpierwiastkową, czyli otrzymamy cztery. Dodać, no a tutaj po prostu musimy sobie obliczyć, czyli otrzymamy minus jeden, ponieważ minus jeden do potęgi trzeciej da nam liczbę podpierwiastkową, czyli minus jeden. Oczywiście zgodnie z kolejnością wykonywania działań najpierw mnożenie, czyli minus dwa razy cztery to będzie minus osiem, plus i minus da nam minus, czyli będzie minus osiem odjąć jeden, czyli otrzymamy minus dziewięć. No i podpunkt ostatni. Tutaj mamy tak, na początek pierwiastek z czterystu, no to będzie pierwiastek drugiego stopnia, czyli zastanawiamy się, jaką liczbę musimy podnieść do kwadratu, żeby otrzymać czterysta. No i oczywiście tutaj ta liczba musi być nieujemna, skoro to jest pierwiastek stopnia drugiego. No i możemy tutaj sobie wpisać dwadzieścia, no bo dwadzieścia do kwadratu to będzie dwadzieścia razy dwadzieścia, czyli czterysta. Czyli pierwiastek z czterystu to będzie dwadzieścia odjąć. Tutaj mamy pierwiastek drugiego stopnia podniesiony do kwadratu, czyli otrzymamy liczbę podpierwiastkową, czyli otrzymamy szesnaście. No i dzielimy to sobie, pierwiastek z minus jednej sześćdziesiątej czwartej to będzie minus jedna czwarta. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia, czyli sprawdźmy. Minus jedna czwarta do potęgi trzeciej to będzie minus jedna czwarta razy minus jedna czwarta i razy minus jedna czwarta, czyli wynik tutaj tego mnożenia będzie na pewno ujemny. jeden razy jeden razy jeden to jedynka, cztery razy cztery szesnaście razy cztery sześćdziesiąt cztery. No i faktycznie zgadza się z tym, co mieliśmy pod pierwiastkiem. Następnie dwadzieścia odjąć szesnaście to będzie cztery, podzielić przez minus jedną czwartą, czyli cztery mnożymy przez odwrotność. Odwrotność minus jednej czwartej to minus cztery pierwsze, czyli cztery mnożymy przez minus cztery, no bo minus cztery pierwsze to po prostu minus cztery, no a cztery razy minus cztery da nam minus szesnaście.